Siemanko, siemanko, dzisiaj zajmiemy się ewolucją o nazwie CANARINHO, czyli przeznaczoną dla Brazylijczyków. Jest to darmowa ewolucja, czyli takie, które najbardziej lubimy. Przeznaczyć można tutaj karty o maksymalnym overallu 86 i karta nie może mieć więcej niż jeden playstyle z plusem. W tej ewolucji dostajemy całkiem niezły boost do overalla, bo aż plus 9 do overalla. W dodatku dostajemy playstyle, strzelec finezyjny, plus 1 do gwiazdki sztuczki, słabszą nogę również plus 1, do tego tiki-taka, do tego artysta sztuczek z plusem, szybkie podania z plusem, pewne przyjęcie z plusem i mocne wrzutki. Tylko wspomnę, że jeżeli chodzi o tego artystę sztuczek z plusem, to mam na kanale dwa filmiki, gdzie przedstawiam wszystkie sztuczki, jakie można wykonać właśnie dzięki tej umiejętności, także na koniec filmu wrzucę link i do opisu również, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, jak wykonywać właśnie wszystkie sztuczki tego playstylu. Do rozegrania mamy tylko 9 spotkań, także szybciutko się robi, jak z większość tych darmowych ewolucji. I jak zwykle znalazłem 10 najlepszych kart, które tutaj pasują i wśród nich, mimo wszystko, że to są sami Brazylijczycy, będzie jeden polski akcent. Także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. A jeszcze jedno szybkie info, jutro do 7 rano można kupić przecienione koszulki piłkarskie za $13, także link w opisie również zostawiam i z moim kodem KLIPER macie jeszcze dodatkowe 12% zniżki. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Alex Telles, zawodnik brazylijski z klubu, w którym występuje m.in. Cristiano Ronaldo. Tutaj po upgrade'zie mamy już 99 tempa, 93 podań, 91 dribbling, 92 defensywy i 91 fizyczności na lewej obronie, gwiazdki 5 na 4 i wysoka, wysoka pracowitość. Tak naprawdę ta karta wygląda bardzo, bardzo dobrze. Jest to wersja Fire 86, ale również pasuje wersja 86 Ice tego zawodnika, z tym, że tutaj jest już na pozycji środkowego pomocnika i do tego ma Anticipate, jeżeli chodzi o jego czwarty playstyle z plusem, 99 tempa, wtedy ma na środku pomocy, 96 podań, 91 dribbling i fizyczność defensywa poniżej 90, także naprawdę świetnie wygląda czy w tej, czy w drugiej wersji. Ramirez, bohater w wersji 86, czyli podstawowa wersja tego bohatera. Tutaj po upgrade'zie wygląda również niesamowicie. 97 tempa na środku pomocy i reszta statystyk praktycznie koło 90 czy ponad 90 i gwiazdki 5 na 4, wysoka, wysoka pracowitość. Naprawdę Ramirezem grałem wersją 92 bodajże dosyć długi czas i naprawdę był świetny. Także tutaj z trzema playstylami, wiadomo, teraz już w trendzie są 4 playstyle, ale ten Ramirez naprawdę jest świetny, także polecam tą kartę. Jeżeli macie jego bazową wersję, naprawdę się opłaca. Oscar, kolejny Brazylijczyk, tutaj w wersji 86 Moments, tutaj po upgrade'zie również wygląda bardzo dobrze. 94 tempa, 93 strzelania, 96 podań, 94 dribbling, 88 fizyczność, 5 na 4 jeśli chodzi o gwiazdki, wysoka średnia pracowitość. Jeżeli zrobiliście tą kartę w SBC, bo ona była w SBC do zrobienia jakiś czas temu, no to również warto się zastanowić właśnie nad tym wyborem. Anderson Talisca również wygląda niesamowicie po upgrade'zie. Tutaj potrzebny jest jego Inform 86 i po upgrade'zie ma już 94 tempa, 99 strzelania, czyli na maksa, 93 podań, 94 driblingi, 91 fizyczności, gwiazdki 5 na 5. No brakuje czwartego playstylu z plusem, byłoby idealnie, ale tak czy siak ta karta wygląda niesamowicie. Joelinton w wersji Thunderstruck 86 również idealnie wpasowuje się w tą ewolucję. Ta karta była dosyć często wypakowywana właśnie podczas tego eventu, także domyślam się, że część z Was ma go jeszcze w klubie. Po upgrade'zie ma już 91 tempa, 87 strzelania, 91 podań, 94 dribbling, 93 defensywy i 99 fizyczności, gwiazdki 4 na 4 i wysoka, wysoka pracowitość. Naprawdę wygląda rzeźnicko na środku pomocy. Fred, wersja Inform 86 również fajnie wpasowuje się właśnie w tą ewolucję. Po upgrade'zie ma już 92 tempa, 87 strzelania, 96 podań, 95 dribbling, 91 defensywy i 89 fizyczności, gwiazdki 5 na 4 i wysoka, wysoka pracowitość. Wiadomo, Fred bardziej się przydaje jako taki defensywny pomocnik z tym strzelaniem zwłaszcza, aczkolwiek z statystyk wygląda na takiego typowego box to boxa. Bernardo to lewy obrońca, również Inform 86 jest tutaj potrzebny. Jeżeli nie stać was na Telesza albo nie macie jak zdobyć jego karty, to jest fajna alternatywa właśnie na lewy bok obrony. 92 tempa, 90 dribbling, 93 defensywy i 98 fizyczności, gwiazdki 4 na 4. Naprawdę solidnie wygląda, może tyłka nie urywa, ale jest naprawdę solidny. Rodrigo również idealnie wpasowuje się w tą ewolucję, aczkolwiek brakuje tutaj jakichś playstyli właśnie do strzelania, aczkolwiek jeżeli jesteście fanami Realu Madryt bądź tego piłkarza, to jak najbardziej za darmo możemy zrobić jego ewolucję i mamy naprawdę solidną kartę. 98 tempa, 93 strzelania, 90 podań i 96 dribbling i gwiazdki 5 na 5. Także można się pobawić na skrzydełku Rodrigo, ale żeby nie było, że tylko karty specjalne się tutaj przydają, jego wersja 85 również pasuje, także jeżeli nie zdobyliście jego informa, a tutaj jego kartę złotą, rzadką łatwiej wypakować nawet teraz z paczek, to myślę, że również warto się zastanowić. Jest odrobinę gorszy niż ta wersja 95, ale to jest tylko jeden overalla, także nieznaczna różnica, myślę, że nawet nieodczuwalna dla większości z nas. Eder Militao, kolejny Brazylijczyk z Realu Madryt. Tutaj również troszeczkę brakuje tych playstyli do obrony, ale jego sama bazowa wersja bez tych playstyli wygląda bardzo dobrze. 94 tempa, 94 defensywy, 93 fizyczności, gwiazdki 3 na 4. Jest to raczej wersja dla osób, które niedawno zaczęły grę, bo oczywiście na tym etapie gry już mamy o wiele lepszych obrońców z lepszymi playstylami, ale dla fanów Realu Madryt również może być to fajna opcja. No i na koniec ten polski akcent, oczywiście wiadomo, Luquinhas grał kiedyś w Legii Warszawa i to dosyć niedawno, jakieś 2-3 lata temu, i tutaj jego wersję 85, którą można zrobić z zadań za darmo i tą ewolucję sobie zrobić również za darmo. To jest fajny smaczek, może ktoś jest kibicem Legii i chciałby mieć go w składzie. 99 tempa, 87 podań, 88 strzelania, 93 dribbling, I 81 fizyczności i gwiazdki 5 na 5. Także również fajny pomocnik, czy to prawa, czy lewa strona, bez różnicy, może grać na obu. No i z tymi gwiazdkami i do tego jeszcze artysta sztuczek jako playstyle z plusem, można się nim troszeczkę pobawić. Także taki polski akcent mamy nawet w wersji tutaj <laughs> brazylijskiej. I to ostatni zawodnik na liście, także dajcie znać w komentarzu, kogo wy wybraliście właśnie do tej ewolucji. Czekamy oczywiście na kolejne opcje ewoluowania piłkarzy, a na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.